Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Ojciec Dwójki Dzieci. Z nami dzisiaj jest Gwynbleidd, siemanko.
Witam wszystkich.
No i będziemy się naparzali. Pierwszy odcinek będzie...
Sparingować, tak.
Tak, sparring. Pierwszy odcinek będzie u mnie o 15, tak jak widzicie teraz, a o 16 u Gwynbleidda na kanale w opisie zobaczycie link. Dobra, jedziemy. Ja wybieram coś nowego lub starego. <laughs>
Coś nowego mówisz? Ja wziąłem sobie Henselta podrzucenie.
Chcesz pokoju? To o niego walcz.
Król Bran. <laughs>
Usiądź do stołu, napijmy się!
Tadam. No zobaczymy, jak to będzie.
Dobra.
Ja z Henseltem, kurde, grałem.
Możliwe, może kiedyś w przeszłości.
Ale...
Ręka, jak ja to mówię, ręka jest mi nie na rękę. Ale może coś tu...
Ręka nie na rękę. <laughs> Okej.
<laughs> O, lepiej.
<clears throat>
Dobra.
Tak, o! A co to?
Król Bran, czyli pewnie masz tam Morkvarga itp., tak? Coś te klimaty?
Teleportów nie mam.
Nie masz?
Nie mam teleportów. Powiedziałeś to ITP. <laughs> Nie mam teleportów, naprawdę.
<laughs> Dobra, spoko. ITP, no tak, jeszcze tego nie interpretowałem. I teleport.
<laughs>
<laughs> Dobra. No jak ja nie lubię zaczynać.
Zaczynaj, zaczynaj.
Kogo ja widzę?
No proszę. Ktoś tu kogoś będzie boostował.
No to ba. O, widzę, że drakarki, spoko.
Idziemy.
Ale dziczka tam nie masz, prawda?
Zobaczymy.
Dzikiego dziczka. Ten dziki dziczek to fajna karta, jak salwa wejdzie, dobra, to.
<laughs>
Starych druhów nie poznajesz?
Dobra. To jest ten moment, kiedy nie wiem, co zrobić.
Pasuj.
Nie. Nie można, nie może być tak łatwo.
Dlaczego nie spasujesz?
Dobra, zagramy tak.
Chętnie pomogę, jeśli dożyję.
Wow, no panie.
No panie, teraz sobie policz, co się stanie, jak Henselt wejdzie.
Miodu! Dajcie mi więcej miodu!
To tak, zrobimy. Tak, tak, tak.
Auć, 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 auć. Bolało. Nie ukrywam, bolało. Ale żadna karta mi nie spadła.
No na nieszczęście.
Król żebraków został na punkcie wytrwały, ale został.
Na nieszczęście moje. <clears throat> Na nieszczęście moje.
Dobra.
Jesteś pewien? Ja bym to zrobiła inaczej.
O! Tego szukałem.
Czym by cię tutaj ugryźć? Mistrzu. To będzie straszne zło zaraz.
Raczej palenia tam nie masz w tym deku takim. Tak zakładam.
<laughs> Zobaczymy!
Chyba że jakiś surprise tu się zrobi zaraz.
Zobaczymy. Tak, zobaczymy.
Załatwimy to po mojemu.
Masz złotą kartę.
O, czyli będziesz tutaj grać na przegranie, mówisz. Auć, auć, auć.
Jak szło to zaklęcie?
Jaskier zrobił, co miał do zrobienia i poszedł. Typowy Jaskier.
No nie?
No, dobra. To ja zrobię tak. I co teraz? Masz dwie karty przewagi?
Mhm. <clears throat> Na pewno to.
Chcesz przejść, to płać, inaczej cię nie przepuścimy.
To ja teraz tak.
Chcesz pokoju? To o niego walcz.
No, ty hultaju.
O, <laughs> a chciałem to też ozłocić. Jakby cię tu podejść teraz? Dobra, zrobimy tak.
Zamieniam się w słuch.
Jak szło to zaklęcie?
DX się naje.
Okej. <clears throat> Wszystko fajnie. <clears throat> Co by tutaj ci zrobić jeszcze, panocku?
No ciężka sytuacja. Teoretycznie masz dwie karty przewagi, ale z drugiej strony mi przychodzi 20 punktów. Ciekawe, czy masz tam jakieś palonko.
<laughs>
To mnie zastanawia.
Hej, May! Tak jest, dobrze!
O, proszę.
O.
To o proszę zabrzmiało trochę groźnie. Dobra, to ja na wszelki wypadek zrobię tak teraz.
Tego nie było w podręcznikach.
Słusznie, ziomek.
Bo to o proszę zabrzmiało, jakby akurat ci palenie doszło. Może nie doszło, ale przezorny zawsze ubezpieczony.
Mhm. Ha, panie, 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 zróbmy tak.
Nie rozśmieszaj mnie!
Cirka mówisz? Spoko. To ja na razie na tym poprzestanę.
Mhm.
Oddaję pole do popisu. Ała. Ale wciąż, wciąż jest lekka przewaga.
<clears throat> No jest lekka przewaga. Mam nadzieję, że to się uda.
Udowodnię swoją wartość.
O kuźwa, ale źle.
To nasz tyle kart odrzuca? Tego Swanriga zmienili, tak? Czy... A nie, dobierz jedno... Nie, nie zmienili, wydawało mi się.
Wiem, że w coś się wpakowałeś.
Regis. O, widzisz.
Pomogę ci.
2 punkty. No ładnie. Brawo, pierwsza runda twoja.
Srogo.
Nie spodziewałem się, że będziesz ciągnął tą rundę, jak spasowałem. Podrażnię cię trochę najeżdżaniem na kartę.
<laughs> A drażnij, drażnij, panie. <laughs>
I co tu wykombinujesz?
Ciebie trzeba podrażnić troszeczkę.
Mnie podrażnić?
Tak.
A proszę.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
Kapłaneczki.
Tak w sumie zauważyłem, że jak ktoś gra Skellige przeciw elficzkom na pułapki, to ma naprawdę przerąbane, bo wszystkie pułapki zdejmują każdą kapłankę Frey.
<laughs>
Dobra.
To będzie ciekawe.
Masz całkiem wysokie punkty.
Mhm. <sighs> Trzy karty.
W ogóle to takie trochę dziwne, bo zawsze jak nagrywam odcinki, to starałem się komentować na głos, jaki mam zamysł, jakie koncepcje, co zaraz zagram.
Tak, ale jest spina, co?
Tak, a tutaj nie mogę tego zrobić i muszę się pilnować, żeby ci nie powiedzieć, co ja mam na ręku w ogóle.
<laughs> To jest...
<laughs>
Dokładnie to jest takie dziwne.
O.
To jest totalnie dziwne. Te odcinki są strasznie dziwne, ale cóż.
6 sekund, ojcze. Tik-tak.
Ja lubię się długo o tym zastanawiać. <clears throat>
15 punktów brakuje, tak? Zrobię to jedną kartą?
Możesz to zrobić jedną kartę.
Kiedy coś zalecam, zazwyczaj wiem, co robię.
A mogę, oczywiście, że mogę. Zrobimy tak. Ha, może tak.
No to zagrajmy w Gwinta.
I jeszcze piąstka i buja. Ile moich punktów weszło? 25, 23. Dobra, to zrobione. I piąstka. O, panie.
Uuu, bardzo brzydko.
O, siadło, siadło.
O, ślicznie. Kurde, no.
Się nie spodziewałeś, że to jedną kartą wyciągnę.
<laughs>
Jakbym to zrobił dwoma kartami, to faktycznie byłoby cholernie ciężko, szczerze powiedziawszy.
Nie, adrenalina mnie zaniepokoiła, wiesz? Tylko to. To, że jedną kartą, to wiedziałem. To wiedziałem. Ja specjalnie chciałem...
Dobra, to zrobimy jeszcze tak.
Uuu, brzydko. I kambi mi wyrzucisz.
Kambi.
<laughs>
<laughs>
Wyrzucisz mi Kambi teraz. <laughs>
Mogłem o tym pomyśleć wcześniej, kurczę, to byłby dobry troll.
No nie?
Ojciec porobiony przez Kambi.
Tak na raz byś Redów poprosił, żeby jednak zrobili taki numer.
<laughs>
To by było dobre.
Czego potrzebujesz?
Szkoda, że nie wpadłem na to wcześniej.
No.
Dobra, ale nie, nie będzie Kambi. Aż taki okrutny nie będę. Dzisiaj. <laughs>
Okej. Okay. Dobra, na jolo.
Nie ma nic gorszego niż ta sytuacja, w której zostaje ci 5 sekund do końca.
Nie zawiodę cię.
Ty odrzuciłeś jeszcze automat?
Ja. <clears throat>
Dobrze, to jeszcze się wyrobiłeś na styk. To ja jeszcze tak zrobię.
Mhm. No przecież ty tego nie odpalisz. <laughs> Czy ja czegoś nie wiem?
Nie wiem, zobaczymy, co się podzieje.
Poddaj się, oszczędzisz mi czas!
Dobra, to teraz tak. Pyk.
Kiedy coś zalecam, zazwyczaj wiem, co robię.
Pyk.
Uuu. Ładne zagranie.
I teraz jak Priscilla da mi Nenekę, to będzie fajnie.
Pokażmy im, jak się tworzy sztukę.
Może dać.
Nenekę? I dała
Znów ranny.
Aaaa!
Nenekę, proszę bardzo.
Ładnie.
Sami to zrobi największe punkty. A Król żebraków, ile ja miałem wież w talii? 3. Tak, mam jeszcze wieżę jedną. Dobra.
Władza pozorna mnie nie obchodzi.
Proszę bardzo.
O panie, mistrzu, wiesz.
Porobione.
<clears throat> No.
Chyba że coś tam skrywasz.
Przez grzeczność nie zaprzeczę. Nie.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
Nie, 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 nie. To jest nie. To jest nie.
Na upiory, Myrchogu!
Największe damage, jakie mogłem ci dać.
Prawie że. 6 punktów, niewiele.
No niewiele, było blisko. Ach, kurde, coś się schrzaniło. <clears throat> Tylko nie wiem co. <laughs>
<laughs>
Okej, GG. No to ładnie mnie porobił, jak widzicie. Dzięki za grę.
Dzięki wielkie, było fajnie.
<laughs> Dzięki mega. Zobaczcie u niego na kanale, jak gramy rewanż. <laughs> Zobaczymy, czy coś się uda zrobić.
Dokładnie.
Będzie rewanżyk, tym razem ojciec może mi tutaj porobi.
Trzymajcie się. No, przydałoby się, przydałoby się. <laughs> Nie, ale bardzo ładna talia, podoba mi się ta twoja talia.
A dzięki. Mojego autorstwa, jakbyś chciał obejrzeć, to jest u mnie na kanale złożone.
A ta talia, którą grałem, to była Gogola i tam po modyfikacjach małych i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Mhm. Dobra. To, no właśnie.
Też fajne.
<laughs> Fajna, fajna. <laughs> Dobra, trzymajcie się do następnego odcinka. Pozdrawiam, hej.
Trzymajcie się, na razie.
Cięcie.